Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Paweł Jeżowski i Mateusz Lech.
I
Witamy w piątkowy poranek.
piątek, piątunio, kończymy weekend będzie zaraz. Yeah. Teraz możemy.
Dzisiaj troszeczkę w odcieniu takim bardziej weekendowym, ponieważ Mateusz nie może, a więc postanowiłem tutaj pomóc. Dzisiaj mamy 13 października, oczywiście jeżeli chodzi o Rosję, piękna, słoneczna pogoda na Syberii. W Irkucku ponad 20 stopni. Więc słuchajcie, no jak na 13 października jest nieźle. A jeżeli chodzi o rynek walutowy, to za moment o tym powiemy, natomiast pewna zmiana, pewne ogłoszenie. Dzisiaj, tak jak rozmawialiśmy wczoraj, chcielibyśmy wprowadzić komentarz dnia. Taki komentarz dnia co jakiś czas będzie się pojawiał. Natomiast, żeby tutaj ułatwić Wam wybór, wprowadziliśmy ankietę i za każdym razem ta ankieta będzie albo na czacie, albo będzie jako post. Zachęcam, zapraszam do głosowania. W zależności co wybierzecie, o tym będziemy rozmawiać. Jeżeli nic nie wybierzecie, to nie będziemy rozmawiać. Jeżeli pytacie o aferę czekoladową, bo tutaj jest dosyć dużo pytań, to ona zostanie rozwiązana. Natomiast no tu Mateusz potrzebuje waszej pomocy. Piszcie, komentujcie tą sprawę, tak, jak ma to wyglądać, ile tych tabliczek czekolady ma zostać spożytych, jakiej marki, jakie sklepy mają teraz promocje, bo tutaj wiadomo, ta cena też dla nas ma znaczenie, bo żeby zakupić większą ilość czekolady, no to nie jest takie prosto, no i jest to kosztowne też. Uruchamiamy, słuchajcie, w tym momencie ankietę i za moment przechodzimy do rynku forexowego. Tutaj Wam powinna ankieta się pojawić. Mamy trzy pytania. Pierwsze pytanie, mówię, trzy odpowiedzi. Pierwsze dotyczące co dalej z rublem i tego, co Rosjanie wprowadzili. O tym rozmawialiśmy, że zamierzaliśmy na ten temat nagrać. Też jest na temat inflacji. My dzisiaj będziemy dosyć dużo mówić rano. No i oczywiście trzeci element, no to jest ten price cap, który ostatnio nie działa.
A jeżeli chodzi o rynek walutowy, no to słuchajcie, no mamy stabilizację. Mamy już pewne szczegóły tego, co ma zostać wprowadzone. Natomiast no, rynek to odebrał w ten sposób, że pomimo niektórych ekspertów, to ta cena dolara nie spadła do 90 czy 92, bo takie zapowiedzi były i takie obawy były, albo takie nadzieje. Natomiast no, ten spadek dosyć mały, jak na to, co Rosjanie opublikowali i to, co chcą wprowadzić. W mojej ocenie to jest tylko 2,7, tak mniej więcej. A jeżeli chodzi o juana...
Może nie wszyscy zrozumieli.
Słucham?
Może nie wszyscy zrozumieli jeszcze.
Tak, właśnie o tym, jeżeli tutaj wybierzecie, to o tym byśmy powiedzieli, bo faktycznie tam są pewne nieścisłości, pewne problemy, a tak jak zawsze, no bo dekret dekretem, a trzeba to jakoś zrealizować i to okazuje się, że tutaj jest bardzo dużo zagadek, o tych zagadkach byśmy powiedzieli. No i przede wszystkim wszystko jest tajne, bo jest tajna lista, tajny dekret, znaczy dekret nie jest tajny, natomiast to, co rząd ma zrobić, ma być utajnione. No to bardzo, bardzo, bardzo ciekawe i dziwne, skoro to, bo tutaj część osób pisała, że to jest taki super pomysł, no i teraz będzie spokój z tym rublem, no głównie to fani rosyjscy pisali. No jeżeli to by było takie super, no to czemu tego nie wprowadzono wcześniej? No i czemu to utajniono, tak? Więc to...
Paweł, pytanie, czy nasza ankieta też jest tajna, bo tu jest od Gumiśka pytanie, gdzie ankieta? Czy ona też jest tajna, czy widoczna?
No ludzie odpowiadają już.
To Gumisiek to musisz zobaczyć pod filmem.
Na samym górze jest czatu.
Na samym górze. Dobra.
W tym momencie komisarze walutowi 51% mają.
Mhm.
I na drugim miejscu jest inflacja.
Dobra, słuchaj.
87 głosów, a więc widocznie, no nie wiem, może na jakimś urządzeniu, na przykład na telewizorze, może się nie wyświetla, nie wiem, tak? No trudno mi teraz stwierdzić, jakieś urządzenie może tego nie wyświetla. Napisz, na czym oglądasz, to wtedy może się stanie to bardziej jasne. A teraz słuchajcie, przechodzimy do pierwszej informacji.
Tak.
Mateusz.
Słuchajcie, jednym z pytań, jakie przygotowaliśmy, żeby rozwinąć w komentarzu dnia, było o price capie. I słuchajcie, on w tym momencie nie działa, ale troszeczkę jeszcze się tli. Mimo że cena ropy na rynkach wzrosła i już dawno zapomnieliśmy o ropie po $60 na baryłce, to Stany Zjednoczone nie planują zaprzestać respektowania tej sankcji. Ogłosiły nałożenie sankcji na dwóch armatorów przewożących rosyjską ropę, które przekroczyły ustalony przez kraje zachodnie pułap cenowy wynoszący właśnie $60 za baryłkę. Tak poinformowało w czwartek Ministerstwo Skarbu USA.
Sankcje objęły turecką spółkę Ice Pearl Navigation, właściciela tankowca Yasa Golden coś tam, który według amerykańskiego skarbu transportował ropę Espo Blend po cenie powyżej $80 za baryłkę. Druga sankcjonowana firma to Lambert Marine ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich, która jest właścicielem tankowca SCF Primoje, przewożącego gatunek Nowy Port po cenie powyżej $75 za baryłkę. Ministerstwo Skarbu USA zauważyło, że tankowce Primoje i Yasa Golden coś tam, które zawijały do rosyjskich portów, korzystały z usług amerykańskich firm przy transporcie ropy i uznały to za naruszenie sankcji. Maksymalna dopuszczalna cena rosyjskiej ropy dostarczana drogą morską została wprowadzona w grudniu zeszłego roku przez kraje grupy G7, Unię Europejską i Australię. I według tego mechanizmu państwa trzecie nadal mogą kupować ropę od Rosji i korzystać z jej usług tankowców, ubezpieczeń i pożyczek od firm i banków krajów G7 i Unii Europejskiej, pod warunkiem, że cena nie przekroczy ustalonego progu $60 za baryłkę. Natomiast w październiku cena rosyjskiej ropy Ural dostarczonej z portów bałtyckich do portów indyjskich przekroczyła ten pułap, słuchajcie, już o 30%, co niestety wynika z rosnących cen międzynarodowych na ropę. No i w tym momencie, Paweł, jak widzisz dalej te sankcje? Ona w jakiś sposób jest w stanie wrócić? Są w stanie ją zmodyfikować jakoś, czy ona umrze śmiercią naturalną?
Wiesz co, myślę, że tu będą jakieś zmiany. To wszystko zależy troszeczkę od Amerykanów.
Mhm.
Zależy od dwóch rzeczy. Od rozmów, które będą prowadzone z Saudami. No bo tu się nam szykowało porozumienie i obniżki tej ceny, jeżeli chodzi o początek przyszłego roku.
Mhm.
I druga rzecz, rozmowy z Indiami, bo tutaj Indie, one się toczą.
Mhm.
Zobaczymy, czy uda Amerykanom się przekonać Indie do tego, żeby zawiesiły zakupy z Rosji.
O.
Bo to może być taki game changer, jeżeli chodzi o przyszły rok. Wydaje się, że jeżeli oni to będą chcieli zrobić, no to będą chcieli najlepiej zrobić to i to, czyli zwiększyć produkcję, albo nie przedłużać tych cięć w przyszłym roku przez Arabię Saudyjską i wtedy Ta cena będzie, ona już pod koniec roku, jeżeli się nic nie wyeskaluje na Bliskim Wschodzie, no to ceny powinny zejść do poziomów obecnych kontraktów terminowych na koniec grudnia. Przypomnijmy, że te kontrakty terminowe na koniec grudnia, no to są w tym momencie po 80, nie, na Brencie, czyli jeszcze tam mamy teoretycznie zapasu 5%, czyli ta ropa na koniec roku może być poniżej 80, ale nie musi. Jeżeli by się okazało, że się pojawią jakieś niestabilności na świecie, no to ta cena by z powrotem wzrosła. No tudzież jeżeli byłyby jakieś dziwne wypowiedzi ze strony Arabii Saudyjskiej, nie spodziewam się. No zobaczymy jak to będzie, natomiast no to są takie dwie kluczowe rzeczy. Pamiętajmy, że w przyszłym roku są wybory. Też dużo będzie zależeć od tych odczytów inflacyjnych, bo jeżeli się okaże, że te odczyty inflacyjne są pozytywne, to może się okazać, że administracji Bidena nie będzie aż tak mocno zależeć na tym, żeby naciskać na niższe ceny ropy, bo pamiętajmy, że Stany Zjednoczone z jednej strony tracą, ale również zarabiają na wysokich cenach ropy, bo są największym producentem ropy, a więc to, no i dzięki temu, że ta ropa jest droga, no to mogą sobie rozwijać te swoje złoża łupkowe i na tym zarabiać. Przy taniej ropie opłacalność złóż łupkowych nie jest zbyt wysoka.
Paweł, tu Ci przerwę, gdyż mamy 10. minutę, w razie czego rozwiniemy to na komentarzu, a przejdźmy do inflacji.
Dobrze. Tak, słuchajcie, no najważniejsza informacja, my ją zbieraliśmy już od jakiegoś czasu, no natomiast nie mamy dobrej informacji, jeżeli chodzi o Rosjan, a głównie Rosjanki, bo wychodzi, że począwszy od kapusty, kurczaka, do biletów lotniczych, praktycznie wszystkie towary i usługi drastycznie wzrosną, one już wzrosły, ale wzrosną jeszcze bardziej w najbliższych miesiącach. I tutaj, jeżeli spojrzymy nawet na oficjalną inflację mierzoną przez Rosstat, to ta przyspieszyła na dobre jesienią. Jeszcze jakiś czas temu mieliśmy inflację, nie wiem czy pamiętasz, Rosstat podawał 2,5%, takie były odczyty. Ta zaplanowana i zadekretowana przez Putina miała wynosić 3%. No jak widać nie udało się, Rosstat podaje tutaj, że wrześniowa inflacja wyniosła 5,7, a odczyt ostatniego tygodnia września mówi o 5,94. No i tutaj rząd, jak i Rosstat przewidują, że już za miesiąc inflacja, ta oficjalna, zaraz do tego przejdziemy, będzie wynosić 7,5%.
Nadal jest to mniej niż stopy procentowe, natomiast jeżeli popatrzymy na trend, no to ten trend jest niepokojący. Tutaj najczęściej rubel jest obwiniany, albo inaczej, ten kurs rubla w stosunku do dolara jest obwiniany za gwałtowny wzrost cen. <clears throat> Jednak na przykładzie zdecydowanej większości produktów, część z nich jest produkowana w kraju. I pomimo tego, nawet według Rosstat, tak zwany minimalny jadalny zestaw, czyli ukraiński, a teraz rosyjski barszcz, wzrósł o 9% od początku roku. Oni mają coś takiego, tak liczą tą inflację, czyli ile kosztują produkty, które są potrzebne do przygotowania barszczu ukraińskiego, no a teraz to już się nie nazywa ukraiński, tylko rosyjski. No i wychodzi, że 9%. <clears throat> Natomiast według wielu ekspertów w najbliższej przyszłości, to znaczy w październiku, w listopadzie i w grudniu, wzrosną jeszcze bardziej koszty wielu produktów, w tym mięsa, ryb, cukru, warzyw, owoców, a nawet żywności dla niemowląt. Ta szybka inflacja ma miejsce na tle gwałtownego wzrostu głównej stopy procentowej banku centralnego, która osiągnęła, przypomnijmy, dla osób, które nie oglądały nas wcześniej, 13%. Czyli mamy efekt taki, że oficjalna inflacja jest o połowę mniejsza jeszcze niż stopy procentowe, natomiast no, zmierza w tym kierunku. Zobaczymy, co się stanie już w poniedziałek, no bo będziemy mieli następne posiedzenie Rady Dyrektorów Banku Centralnego, czy będą tutaj jakieś zmiany.
Paweł, pamiętasz, przerwę ci w tym momencie, Michał G. bardzo fajnie przypomniał nasze informacje, że zawsze należy ten przecinek przy oficjalnej Rosstatowej tej.
Tak.
No i w sumie to by się teraz pokrywało, już bardzo blisko jest tego Uniwersytetu Hopkinsa, nie?
No jesteśmy blisko.
Tak, no.
Tak, zbliżają się, zbliżamy się. Słuchajcie, tak szybka inflacja, tak, to już mówiłem. I teraz tak, dla przykładu, tutaj podamy kilka danych, żebyście zrozumieli, jak wielki jest problem, bo tutaj część osób będzie pisać, a u nas też jest inflacja, tak, to samo mieliśmy, czy tam mamy nawet, no chyba nie. W marcu kilogram kurczaka kosztował 220 rubli za kilogram, nie?
Mhm.
Od sierpnia to już mieliśmy 330 rubli, a na koniec września 390 rubli.
Jeszcze raz, ile w marcu? 100 do 390.
220.
Okej.
220 rubli.
Teraz 490.
Nie, 390. No już tam aż nie, tak bardzo, wiesz.
A, okej, przepraszam. <laughs> Już mi...
No i teraz coś może powiedzieć. Spójrzcie, po ile u nas jest kurczak, tak? Czyli on kosztował powiedzmy niecałe 10 zł jakiś czas temu, a teraz kosztuje 17 zł. Nie?
Mhm.
No i teraz tak, według Rostatu, ponieważ Rosstat stosuje inną matematykę, według niego wzrost cen mięsa drobiowego odnotował w okresie wiosenno-letnim wzrost o 5%. No to ktoś może szybko przeliczyć, tam 17 z kawałkiem do 10 zł, to ile jest wzrost, czy to jest 5%? Czy też może więcej, bo mi wychodzi sporo więcej. I co ciekawe, sam Rosstat podaje w tym samym czasie, że kurczaki chłodzone zdrożały o 116%. Więc on ma jakiś taki dziwny koszyk, który sobie tworzy i tam, nie wiem, być może jakiś sorbet drobiowy jest wliczany, być może jakieś inne produkty z domieszką drobiu, wiesz, w tym koszyku.
Albo takie te malutkie. Ja wiem, co się dzieje. Normalnie to liczyli dużego kurczaka, a teraz wkładają tę taką choćby pisankę małą wielkanocną.
Kurczakopodobne, nie?
I wtedy ta cena jest.
A więc te ceny, słuchajcie, one zbliżają się do tych cen polskich, a zarobki w Rosji są sporo niższe, o tym mówiliśmy na przykład wczoraj, ile nauczyciel zarabia, a więc odsyłam od tego 400, nie?
Mhm. Na starcie 400.
A musi płacić za kilogram kurczaka 17, 18 zł prawie, nie?
Mhm.
No może nie jeść tego kurczaka, nie?
Wow, to ma No nie, no to przy takiej wypłacie to na pewno nie je kurczaka.
No więc to spoko.
No może raz w miesiącu.
A wiesz, a kurczak kiedyś był uważany za to mięso tanie, no w tym momencie no staje się mięsem drogim, tak? To nie jest wołowina.
Mhm.
W każdym razie idźmy dalej, tak? No bo ktoś może powiedzieć, no dobra, tam mięso. My mówiliśmy, że na przykład wieprzowina i wołowina zdrożała o 30%. No to tak jak widzimy, ostatnio ten kurczak w ogóle wywalił, no bo jeszcze powiedzmy właśnie ten miesiąc temu, no to było to 50%, no ale teraz to już mamy 70%, no to są dosyć wysokie wartości.
Ale słuchaj, ale to jest cena od marca liczona, a przecież od stycznia do marca też drożał.
Od marca. Wiesz co, nie, tam z grubsza mniej więcej była bardzo zbliżona cena, tak? On, wiesz, tą dynamikę to my widzieliśmy dwa razy.
Aha, okej.
W zeszłym roku w kwietniu, w maju, głównie w kwietniu, czyli ten efekt tego konfliktu w Ukrainie.
Mhm.
I teraz właśnie, czego chyba rząd do końca się nie spodziewał, no ale powinien. I teraz to jest ten okres głównie wiosenno-letni, przy czym no głównie letni, tak, czyli lipiec, sierpień, wrzesień.
Mhm.
Tu mieliśmy takie bardzo mocne, mocne, mocne przyspieszenie. No i słuchajcie, jeżeli ktoś jest weganem na przykład, no to i mieszka w Rosji, no to też nie mam dobrych informacji, ponieważ eksperci przewidują, że Rosjanie, tak naprawdę Rosjanki wkrótce zobaczą pomidory za 400 rubli, ogórki za 350-400 rubli, a resztę asortymentu warzyw i owoców po równie wygórowanych cenach. No w sumie to są w przypadku Rosji no ceny dla bogaczy. No bycie weganem w tym momencie w Rosji, no to jest dosyć, dosyć droga rzecz.
Nie opłaca się.
No tutaj mamy wzrosty, słuchajcie, tak od 20% do 100%.
Słuchaj, pomidory 17 zł na polskie.
Tak, no.
No to nieźle.
To nieźle, nie? Czyli to już jest jak gdyby i to w tym momencie tam jest troszeczkę mniej, natomiast no oni patrząc na tą dynamikę, taki artykuł był, że takie ceny powinny się pojawić już na koniec października. Tam wskazuje się te problemy z przechowywaniem, że oni mają cały czas niewystarczającą liczbę chłodni i tak dalej, i tak dalej. No niemniej, no to są ceny, w tym momencie podejrzewam, że będą ceny warzyw i owoców w wielu przypadkach wyższe niż w Polsce, tak? W tej Polsce, no która jednak
Tu Adam słusznie zauważył, że pomidor droższy od kurczaka.
tak, pomidor będzie droższy od kurczaka.
No.
No wiesz, no może tam znajdziesz jakiegoś za 380 <laughs> wybrakowanego 370 rubli tego pomidora jakiegoś, czymś spryskanego, natomiast no tak.
Mhm.
I o ile można zrozumieć wzrost tych cen owoców, warzyw importowanych, na przykład bananów, tu mamy wzrost skromny o 30%, no, ponieważ mamy tą dewaluację rubla, to wzrost cen lokalnych warzyw i owoców jest trudny do zaakceptowania dla Rosjanek. No bo to trudno jest jak gdyby wytłumaczyć swoim obywatelom, dlaczego te ceny lokalnych warzyw, na przykład kapusty, tak? No ceny kapusty też są w tym momencie wysokie i będą jeszcze wyższe. Ceny takich podstawowych warzyw, no, które do tej pory były właśnie przez Rosjan używane w codziennym życiu, no bardzo mocno poszły w górę. I na tle słabnącego rubla również rosną ceny produktów przemysłowych. Tutaj podajemy jako przykład wzrost cen elektroniki, bo w samym wrześniu to mieliśmy wzrost o 10% w porównaniu z początkiem roku.
To nie tak źle.
A tak, tylko że ten wzrost był oparty na wciąż istniejących zapasach importowanego sprzętu w magazynach, a te zapasy są coraz mniejsze, podobnie jak części zamienne. Dlatego wielu ekspertów spodziewa się, że już pod koniec miesiąca będziemy widzieć podwyżki o kolejne 10, a nawet w niektórych przypadkach 20%.
I to też chyba nie dotyczy na przykład sprzętów AGD, RTV, bo jakiś czas temu mówiliśmy już chyba o wzrostach we wrześniu 30% z tego co pamiętam. Czyli tu elektro...
No to znaczy ja mówię średnie, tak, wiesz, no bo tak, no są takie artykuły, które rosną po 30, tak.
No, mhm.
No tutaj trzeba doliczyć ceny taksówek, o których mówiliśmy, 30-40%, ceny w restauracjach, które poszły 30%, loty, ponieważ bilety lotnicze, szczególnie na loty krajowe, to jest ciekawe, dosyć mocno wzrosły, no i tam nie znajdziemy, obecnie nie znajdziemy tańszych biletów niż te plus 30%, tak,
Mhm. Loty. Mhm.
te wzrosty są najczęściej, przekraczają 30%. Tam się podaje, jeżeli chodzi o te bilety, średnia jest bodajże 38,9. A przed Rosjankami wzrost cen na alkohol w związku z wyższą akcyzą.
No i teraz wiele osób tutaj pytało, co z cenami cukru. Nie? No bo skoro ten alkohol będzie drożał, co z cenami drożdży i cukru? Jeżeli chodzi o drożdże, to sytuacja jest dobra, bo tam mamy niewielki wzrost, tak do 5%. Ja nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, bo widziałem niektóre produkty, jak sprawdzałem, no to są w tej samej cenie, a niektóre są te takie jakieś specjalistyczne, droższe. A więc jeżeli chodzi o drożdże, tylko chyba tych drożdży aż tak dużo nie trzeba, tak, do tej produkcji, natomiast gorzej z cukrem, bo według Rosstatu cukier zdrożał o 18% rok do roku, a jeżeli patrzyłem, bo jest taka porównywarka, gdzie można sobie porównać ceny konkretnego produktu. No i wziąłem sobie tam kilogram cukru jakiejś tam marki w zeszłym roku i w tym roku.
Mhm.
No i mi wyszło 23%.
Mhm. Co i tak nie jest jeszcze jakąś tragedią, no ale
No nie wiem, wiesz, tutaj dla niektórych Rosjan to może być albo nie być, tak, ten cukier. Więc ja bym tutaj, no pić albo nie pić, tak?
pić albo nie pić.
<laughs> Raczej pić, tak? Tylko co? Pytanie jest, nie?
Tutaj, słuchaj, pan lub pani Simo Hajha napisała, będą jeść szyszki i żołędzie.
Simonian. Simonian. A nie, Simo, o, przepraszam.
Tak, będą jeść szyszki, dadzą radę za Putinu. A w zeszłym roku była takie zdjęcie, jak Putin odwiedza w taką fabrykę szyszek. Nie wiem, do czego to służyło. Taką wizytację robił, nie wiem, czy pamiętasz. No i może
No i słuchajcie, rośnie też koszt usług komunalnych, mamy podwyżki gazu, o tym mówiliśmy, ale i paliw. To ostatnio, jeżeli popatrzymy na średnią cenę wzrostu i benzyny, i diesla, no to od początku roku mamy wzrost już o 17,5%. No dlatego rząd robi te nerwowe ruchy wokół tłumika, wokół tych cen, ceł eksportowych i tak dalej, o czym pewnie będę mówił w sobotę, zobaczymy zresztą, bo mamy wybory, ale myślę, że, znaczy wybory mamy w niedzielę, ale myślę, że w sobotę live powinien się pojawić, ponieważ no jeżeli tu by się okazało, że te ceny benzyny i diesla no jednak nadal by nie zaczęły spadać i rosły, no to rząd miałby jeszcze większy problem, jeżeli chodzi o tą drożyznę. Ona jest w tym momencie bardzo wysoka.
Okej, skończyłeś?
Tak.
Bardzo długo ci zajęło, to ja jeszcze tylko szybką informację i kończymy. Xerox ostatecznie opuszcza Rosję. Producent drukarek ogłosił sprzedaż swoich przedsiębiorstw w Rosji lokalnemu zarządowi, nie ujawniając kwoty transakcji. Xerox ograniczył swoją działalność w Rosji już w zeszłym roku, w trakcie wybuchu, na początku wybuchu wojny w Ukrainie. Ta ograniczona działalność obejmowała prowadzenie interesów wyłącznie z określonymi klientami i partnerami przy pełnym przestrzeganiu wszystkich mających zastosowanie sankcji rządowych, powiedział rzecznik firmy. Xerox zamyka obecnie swoją pozostałą działalność w Rosji, przekazuje firmę lokalnemu kierownictwu poprzez sprzedaż swojej rosyjskiej spółki zależnej i w najbliższej przyszłości firma zmieni nazwę i nie będzie powiązana w ogóle z korporacją Xerox. I od teraz pozostaje ona we władaniu lokalnego zarządu, który spółkę kupił. I zobaczymy, jak im się będzie wiodło, czy mają dostęp do czegokolwiek, bo w sumie tak się zastanawiam, czym teraz będą się zajmować. Serwis, produkcja, sprzedaż, ciekawe skąd podzespoły, ciekawe skąd nowe drukarki, czy są jakieś sankcje na to, czy będzie to taka skorupka, którą się wypełni chińskim sprzętem. Nie wiem, natomiast Xerox powiedział papa i opuszcza całkowicie Rosję.
No to dosyć ciekawe. Myślę, że sobie akurat tutaj Rosjanie poradzą. Natomiast pora zakończyć ankietę. Oddano 279 głosów, a więc jeżeli chcecie oddać, to ostatni moment i ją kończymy. 280 widzę, 281.
Nie, daj do 10, bo może ktoś ogląda z opóźnieniem.
Nie, muszę zakończyć chyba, wiesz, bo się i tak zakończy, jak czat zakończymy.
A, okej.
Tak, więc.
I co wygrało?
Oficjalnie informuję, że komisarze walutowi są na pierwszym miejscu, a więc zgodnie z linią CEPA.
Czyli dzisiaj wieczorem komentarz dnia będzie o komisarzach walutowych. Zapraszamy wieczorem w takim razie.
Zapraszamy wieczorem wszystkich.
Przepraszam, jakim wieczorem? O 17:00, to taki wczesny wieczór.
No wieczór, no już teraz się powoli, wiesz, zima zbliża, no to będzie tak już szarawo powoli.
No dobrze. Okej.
My dziękujemy ze swojej strony, miłego dnia życzymy, do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.
Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.